Siemanko, cześć wszystkim. Szybki test. Kupiłem Deironizer z RR Customs. Preparat służy do usuwania zanieczyszczeń pochodzenia metalicznego z powierzchni lakierowanych oraz szklanych, w tym lotną rdzę. Dzięki zastosowaniu substancji nawilżających może pozostać na lakierze nawet do 30 minut. Dobra, patrzcie. Butelka była pełna. Zostało gdzieś tak ze 400 ml, czyli na samochód poszło prawie pół litra. Ale patrzcie, co się dzieje. Samochód jest umyty, nie suszyłem go do sucha, bo lało jak cholera. Po prostu umyłem karoserię i spsikałem całe auto właśnie tym preparatem. Powiem Wam szczerze, że jestem zaskoczony. Auto ma przebiegu 8,5 tysiąca. Lakier był zabezpieczony przeze mnie woskiem twardym. Patrzcie, gdzie nie spojrzeć, są czerwone jakieś kropki, tak? Miałem takie wrażenie, że mówię, jak zapsikam go, to w ogóle tego nie będzie, ale jestem po prostu w szoku. Zobaczcie. To wszystko to się ładnie rozmazuje. I on jest taki cały. Nawet lampę przednią zapsikałem. Patrzcie, przedni zderzak. Wszędzie. Maska. Taka sama sytuacja. Tu z tej strony to samo. O. Tu. Wszędzie, gdzie nie spojrzeć. Drzwi. Mówię, popsikam na dachu. Patrzcie. Nawet na dachu pełno jest tego dziadostwa. Preparat ma konsystencję żelu. Bardzo podobnie pachnie i wygląda jak Wheel Gel do mycia felg. Zobaczcie, wszędzie na tylnej klapie, kurna, cały samochód wszędzie ma te kropki. Teraz tak, dla kogoś, kto tam powiedział, że to reklama i tak dalej. Człowieku, co ty w ogóle gadasz, tak? Patrzcie, mam pudło. Zamówiłem sobie Wheel Gel. Zamówiłem sobie właśnie ten Deironizer. Co tam mam jeszcze? Jeszcze jeden Wheel Gel. Wziąłem sobie Tar and Glue. Wziąłem sobie preparat do uszczelek, bo chcę te uszczelki zakonserwować. A dla niedowiarków, gdzieś na dnie, nie no, przecież to trzeba pokazać, bo ludzie nie uwierzą. A na dole mamy fakturkę. Że swoich danych pokazywać nie będę, bo i po co? Zapłaciłem za to 216 zł. Mamy tutaj, no zresztą widzicie, co tu mamy, tak? I kupiłem sobie jeszcze piątkę do usuwania tych owadów, insektów i tak dalej, nie? Bo tego idzie teraz w okresie letnim sporo. Ale widzę, że wziąłem sobie też buteleczkę tego deironizera.
Ale widzę, że mało tego będzie. Zostało mi tak naprawdę no niecałe pół litra, czyli de facto na cały samochód musicie tego wypsikać pół litra. Czyli nie tak wcale mało. Ale mówię, zobaczcie, samochód jest nowy, 8,5 tysiąca przebiegu, myty dosyć często. Patrzcie, nawet na spoilerze to wszystko jest, na dachu, wszędzie. Dobra, słuchajcie, kończymy, bo trzeba to zmywać, bo już minęło chyba z 15 minut jak nic. No, jest godzina 15 po dziewiątej. Lecimy. No więc tak, autko umyłem, zmyłem ten deironizer. Tak, czym go zmywałem? Wodą, pod ciśnieniem. Fakt faktem, że <laughs> trzeba było spłukiwać gdzieś za 8 zł. Preparat w formie żelu. Wiesz, myjesz go, myjesz, spłukujesz, że on cały czas się pieni, pieni, pieni. Moim zdaniem do poprawki na pewno jest ten psikacz. Chodzi o to, że no ręce masz od razu całe, całe w tym preparacie. Zamiast trafiać na blachę, tak, na karoserię, gdzieś tam boczkiem coś tam gdzieś wylatuje. I fakt faktem to jest dlatego, że konsystencja tego żelu jest dosyć mocna, tak, on jest nie tak płynny, w związku z tym wycisnąć go z tego opakowania jest stosunkowo ciężko, ale no można coś z tym pomyśleć, tak? Z drugiej strony jak rozdzieńczycie ten preparat, no to on spłynie z karoserii, tak? Więc nie wiem, pewnie coś za coś jest. Preparat wszedł w reakcję, tak? I nagle cała karoseria zrobiła się w czerwone kropki, które zaczęły po prostu pomalutku spływać. Dla mnie ma to sens, fajny preparat. No i co? I no jedyne tylko tyle, że no pół butelki go idzie, tak? Nie pamiętam teraz, ile za niego zapłaciłem. Teraz zobaczymy szybciutko. Z drugiej strony mam nadzieję, że nie trzeba będzie go tak często jakoś tak używać. 29 zł. Deironizer, litróweczka 29. No powiedzmy 3 dyszki, czyli taka jedna aplikacja na cały taki samochód, kombiaka, no to 15 zł, tak? Plus mycie i tak dalej. Teraz przynajmniej mam fajne poczucie tego, że samochodzik mam czysty. Dobra, nie zanudzam. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego. Hej!